Film ten powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Wasze wsparcie.
Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Jesteśmy w pięknym lesie naszej cudownej Puszczy Sandomierskiej. Spacerujemy sobie takimi duktami. Jeszcze jesteśmy na terenie miasta w sumie. <laughs> Jest cudowne słoneczko, przepiękna, złota polska jesień. Koniec października. No, ale jest przecudownie. Oczywiście na spacer zabrałem Olusia. Olusia dzisiaj z dwoma obiektywami. Z naleśnikiem czternaście czterdzieści dwa oraz z czterdzieści sto pięćdziesiąt teleobiektywem, ale także zabrałem Heliosa czterdzieści cztery M cztery, bo mam ochotę porobić sobie pewne próby. Zobaczyć, jak ten Helios na tym Olku M dziesięć Mark trzy będzie się sprawował. Oczywiście z adapterem. Tak, a Paula to co? Telefonowo. Telefonowo, mamusia kuźwa. No i jest mała borowa larwa. No, Karolek. Moi kochani, jest kierwa przecudownie. Przecudownie. Robaczki jest cudownie. Ale to już chyba mówiłem. Nie mam za bardzo jakoś tak dzisiaj ochoty do nagrywania filmu. Ale nagrywam, kurczę. Przy okazji robię też zdjęcia. Założyłem czterdzieści sto pięćdziesiąt, zrobiłem parę zdjęć takich właśnie z ludźmi tu na tym dukcie, jakieś tam może zbliżenia. Ale powiem wam, że no, mam ochotę potestować tego Heliosa.
Więc zakładamy Heliosa. I teraz sprawa wygląda następująco. Tu jest redukcja z Nikona na Micro cztery trzecie. Na Heliosie jest założona redukcja z M czterdzieści dwa na Nikona. No, tak mam. <laughs> Tak mam zrobione. Ale działa to całkiem sprawnie. Powiem wam, że chodzę tak szukam jakiegoś elementu. Czegoś, co przykuje mój wzrok. I chyba znalazłem malutki czerwony dąb. O tutaj. Takie maleństwo. Tylko nieco wieje, ale ładnie te czerwone listeczki się tutaj tak mienią i kontrastują z resztą tego tła. No, spróbuję coś zrobić. O Boga. Żałuję, że nie wziąłem ze sobą spryskiwacza. No, ten spryskiwaczem pociągnął. Byłyby piękniejsze bokechy. No tu jest ładny mech na drzewie, ale jest przed nim dziura, w którą nie wlezę. Ale tu też mały meszek. A, malutki, drobniutki meszek. Kochani, mam tu takiego owada inwazyjnego, który się zwie wtyk pospolity, znaczy amerykański. Ciężko będzie mu zrobić zdjęcie, bo jest lekki wiaterek i mi wychodzi z pola ostrości. Może domknę sobie do czwórki przysłony. Spróbuję tu dziada upolować. Cyk. Myślę, że coś z tego będzie, ale oprócz tego mam tutaj cudowny, podświetlony kontrą od tyłu mech. Płonnik. Tak, po wieśniacku to zrobimy. To kuźwa, jakaś flara mi włazi. Nie, muszę wywalić, słuchajcie, filtr polaryzacyjny, bo jest brudny. Jest brudny i sadzi flary. No to myślę będzie całkiem fajny i ciekawy kadr.
A, moi kochani, kurde, nawet, nawet, nawet ten Heliosik się fajnie sprawuje. Kurde, no jeszcze teraz znowu już widzę, widzę maleńką paproć. Taką, o, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Taka pod drzewkiem, malutka, cudownie oświetlona słoneczkiem od tyłu, kontra taka, żółte te liście naokoło, a ona jeszcze zieloniutka. No to heliosikujemy. Troszkę ją nie doświetlę, kochani, i zrobię dwa zdjęcia. Jedno na przysłonie dwa osiem, a drugie takie cztery i pół. Oczywiście tylko teraz muszę troszeczkę światełka otworzyć. Więcej. O, tak. I cyk. No piknie. Zrobiłem na dwóch przysłonach, na dwa zero i na cztery i pół. A to dlatego, że kochani, chcę zobaczyć sobie, jak na Micro cztery trzecie, na Heliosie, jak się buduje głębia i pole ostrości. Dobrze, moi drodzy, my tu powoli będziemy kończyć, wracać już, bo młodzież się niecierpliwi. Cyca chce. No to trzeba będzie mu tego cyca zaraz zapewnić. W każdym razie ja z powrotem zakładam naleśnika. Zobaczcie, kupiłem go. Jaki fajny, malusieńki. Kurde, czternaście czterdzieści dwa milimetry. Maluśki obiektywik. Dzięki temu ten aparat się mieści w kieszeni. No i spójrzcie, jakie maleństwo. A, kurde, piękne światełko. Cudownie. Ale żeśmy się cudownie dotlenili. Szkoda, że musimy już wracać. No, mały teraz chwilowo jest spokojny, bo dostał smoka, ale zaraz wyczai, że z tego nic nie leci. I zaczyna marudzić. No słuchajcie, no, dopiero ma nieco ponad dwa tygodnie ten maluszek, mój kochany syneczek. Ale jestem przeszczęśliwym człowiekiem. Najszczęśliwszym tatusiem na świecie jestem. A Oluś? Hmm, bardzo fajny aparacik. Ja już trochę nim porobiłem. Zobaczcie, już trochę zdjęć nim poczaskałem. Yy, I przez tego Olusia powiem wam, że okropnie zaczęła mi się wkręcać fotografia uliczna. Aha, takie buty, kurde. Takie buty. No i teraz nie wiem, co to z tego będzie. Jest malutki.
Jest fajniutki. Oczywiście jest to aparacik entry level dla początkujących, ale naprawdę ma spore możliwości. Cudownie w nim pracuje stabilizacja matrycy. W tym jestem zakochany. No i przede wszystkim w tym rozmiarze. No, kieszonkowiec, no kieszonkowiec. Niczym taki trochę większy kompakt. To jest bajka. Aha, bajeczka, kochani. Dobrze, robaczki. Pozostaje mi zaprosić Was na fanpage'a Maziarscy na Facebooku. Nasz nowy fa- fanpage artystyczny. Kochani, do tego jeszcze Maziarscy Art na Instagramie. No i gorąco zapraszam do wsparcia kanału. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no to mam nadzieję, że zarobiłem waszą subskrypcję. I nie zapomnijcie o tej łapce w górę. No, to trzymajcie się. Hej!